Siema wszystkim, tu Kamruz, jest z nami Soulu.
Jestem ja.
Nie zapomnę tym razem o mnie.
Jako Graves, Megoh, jako Taric, Sprint,
Tak.
Go.
Kogo?
jako Lee Sin i Miss Bulgaria
Jej! Tym razem się udało.
jako Pucolini Olaf. W przeciwnym teamie Maokai w dżungli, Caitlyn na bocie z Nunu, Jax na topie, Diana na midzie. Ja idę Wiktorem na topa, Olaf na mida, Lee Sin do dżungli i Graves z Tarikiem na bota. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do widzenia. Witam wszystkich z powrotem.
Ale, ale ja powinien mieć bramówkę.
Ugh.
Zaraz wrócę.
O, jestem od tej świetnej strony!
Nie.
Fuck yeah! Dobra, zróbmy ten build, który...
C L G Blue Side Tactic.
Kamruz, dasz radę z zero armorem i Magic Resistem na Jaxa?
Tak.
No powiedzmy, że ci wierzę.
No bitch, please, bitch, please, no on, on daje mu fory.
Ja...
E, po, powiedzmy, że mu wierzę, nie?
Ja bym nie dał rady. No co?
Mana manipulator z Gravesem?
Co?
Mana manipulator?
Jestem.
Nie. Weź ten, weź to na H P Regen, to jabłuszko.
A to czte, cztery słowa.
To to się robi z tego, no, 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 dokładnie.
Jabłusko. Filozofer? A to zaczynasz od Reda? No w ogóle Lee Sin robi pompki. Tak cztery słowa będę liczył. Jedno słowo, dwa słowa, trzy słowa.
Tralalal.
<laughs> Tralalal.
Z krzaków robimy, nie?
Nie robimy tych golemów, te nowe golemy są zbyt silne, a chyba że masz dużo armora.
Ale można tu w krzakach stać i nie tracisz H P, ale dłużej się robi.
Yy, mo nie, nie Gravesem, mam za małego range'a. Znaczy no w sumie mógłbym.
Chodź mój A P K R z Minda i pomóż mi przy Wraithach.
Dobra, spróbujemy, zobaczę.
<laughs>
No, to ja idę sobie.
Chodź tu, misiu.
Mm, dobrze.
El Piero. To brzmi dumnie.
A jak mi pomożesz z Redem, to obiecuję, że nie będę tubił przez następny tydzień.
To nie będziesz? Aha, dobra.
Jaka jest szansa, że mi Maokai wyskoczy? No żadna, on zaczyna. Jej, Diana na midzie.
trzy przecinek pięć.
To dużo!
Podejdź tam, bo mnie to bije, jak chcę ci pomóc. Ej!
Już, wytyfy.
Jax tu jest! Cześć Jax!
On tu jest. Tańczy dla mnie.
Autoatak! Nie dał rady. Autoatak nie da rady. Autoatak nie da rady. Last hit! Fuck yeah.
Da radę, G G, G G.
Tak.
Dada, G G! Ty, on potrafi uciekać.
Mogłeś mi zgankować od razu, ej, tego mida.
Jax tu jest. Skacze, tak. Zaraz zrobię.
Ten Jax myśli, bo się chowa w krzakach. To może...
Też się lubię chować w krzakach.
No.
Znaczy, że myślę?
<laughs> Nie.
Kurde, no, byłem blisko.
Kro...
Znaczy, że jesteś pedofilem.
<laughs>
Pierwsze blue chcesz, czy nie?
Nie.
Dobrze.
Autoatak, O P.
Mi T S S. Chyba się zamieniają znowu.
Tak, straci expa. Zamieniamy się?
Czekaj, będę cię zasłaniał.
Tak, jest Diana.
Mhm, zamienili się.
I cię nie trafi.
To jak puśniesz i będziesz się cofał, to mi powiedz.
W sumie przeciwko Dianie powinien dać sobie radę też Wiktorem.
Ja
Jak będę maksować Q.
Chodź do mida tym, tym Lee Sinem, bo on nie ma wardów ani nic.
Dra przyjdę.
A oni w ten sposób straci expa, więc jest dobrze. <laughs> Haha, T Q.
Ale chodź szybko, bo to za chwilę się spuszuje.
Ja się tylko
A, ona jest...
O,
Ona jest
leczysz, lol.
Q, nie tek.
mili, ja mam autoatak, bardzo dobrze.
Chodź do mnie. No bo już nieważne.
Jak to byś puszczał, to się na pewno nie wpuszczuje.
Jeszcze moje poty. Nie przeżyję tego. Ona.
Ja pierdolę.
No to dobre Q.
No, kulka analna nie trafiona.
Jak można kulką analną nie trafić?
No, mi się to udało. Polak potrafi, przykro mi.
Wystarczy mieć z dupy cela.
O Boże.
No to jest fajne, jest do przodu i omija mi Q. Raz hity takie beznadziejne.
Małka top.
O, dzięki za info. Armations. Muszę zwracać uwagę na minimapy części. Zwiększę sobie.
Chodź tu mało, ten małka idzie na mida, chodź tu Sprint, jak najszybciej.
Dobra.
Widzę.
Teraz mam dużo minimapy.
Need gang.
No, gang by się tu
Mhm, zaraz będę gankował Małka i mit.
Wiem, chodź.
Bo oni będą to puszować całe życie.
Idziesz sprint?
Idę, idę, lol.
A ja mam na razie lightowo na topie.
Mam go zbajtować?
Mogę sobie normalnie farmić, kiedy Diana nie. To jest...
On cię bejtuje, lol. <laughs> What about no?
No.
No to jest fajne, ciągle ucieka.
Dawaj go, dawaj go. Okaja. Ej.
Z range'a mi uciekł.
<laughs> Fuck, tarcza nie zdążyła wrócić. Dobra, nie będę marnować tego lasera, bo tylko mana tracę.
Mogę to spuszować?
Tak, puszuj.
Q.
Jak była ta pioseneczka Q, z pentakill. Jakbyś go zabił z Q, to byłoby zajebiste.
<laughs>
Ale niestety jesteś za słaby.
On cofnie.
Więc cofnij się.
Metal is perfection.
<laughs>
O.
Dajesz radę na tą Dianę?
Nie lepiej było wziąć buty i poty?
Kamruz, chcesz iść na
Wziąłem Broadsworda,
Nie,
mida teraz?
ale nie byłem, nie byłem pewien, nie byłem...
daję sobie na, na lajcie radę.
Dobra.
Ją rapię, odcinam tak od farmy, że nie mam w ogóle możliwości.
E, idzie ten, idzie Jack, znaczy się e, Maokai na topa, może, soon.
I jedę na bota.
Dobra, jak coś to mi powiedzcie, jak będzie mnie gankować. <laughs> Bez kitu.
Ma, mają tu warda?
Nie, przecież tam jest nasz pinkur.
Nie.
A no tak, nie zauważyłem.
Wbijam szósty i ją zabijam.
Nie tą postać akurat zestunowałeś, powinieneś Nunu zestunować.
No.
Może...
By lepiej, lepiej byśmy na tym wyszli.
Ona się teraz wróci.
Chujowy exhaust.
Dobra, przerwałem jej recall. Mam szósty. Ona ma ile z hitów? trzydzieści jeden, ja mam.
Megoh, what the fuck?
Bo w pułapkę wszedłem.
Jak chcesz to się...
No ale przecież się cofnąłeś, lol.
Puc, Pucek, jak chcesz możemy się zamienić.
Nie no, Lucja daje radę bez problemu.
Puszować, e, ma okej. No. Tam idzie. No czemu te miniony tak się ustawiły? Ona nie straci żadnego expa. Dobra, nie ma Diany jak coś, uwaga. Kupię sobie buty.
Przyjdziesz tu sprint?
Ja mam H P, poczekaj.
Dalej nie ma wardów, ale go zabijemy, to wystarczy. Przecież on...
Ale ja nie mam H P.
Ability, Doran Ring.
Ignite jego W plus Q i nie żyje.
Oni tam tylko Maokaja do ochrony Caitlyn mają.
Fuck this shit. Masz, zastanuję się.
Ale to jest Caitlyn, ona sama siebie potrafi obronić.
No, so evil.
<laughs>
Jednym skillem to.
No i dużym rękiem.
Boli brak jednego miejsca w itemach. Niech ulepszą tego Hexcore. Dadzą jakiś jeszcze jeden upgrade czy coś.
Albo żebyśmy po prostu mogli to, żebyś mógł to kupić.
No, to by było świetne wtedy.
Nic.
E, Diany nie ma, była chyba na topie. Tak widziałem ją chyba. Chyba, chyba. Dobra, mniejsza. Frizuję linię, żeby jak najwięcej straciła farmy.
On jest teraz rozpędzony, poczekaj.
Przypominam, że nie ma Diany.
Było takie... Of course do bejtowania.
Mm.
No było.
Myślałem, że się, myślałem, że się skusi. Na te, na te nogi. Zobacz na Olafa. Nie brał.
Takie wziął.
<laughs>
Ja, ja bym brał.
Mid S S.
No, top też S S.
Dobra, jest, przyszedł na to.
Dobra, jest. Chyba postawiła warda, ale nie dam głowy.
Masz głowy?
Mm, teraz sprint przyjdziesz?
Zaraz już.
No mam, ale tylko jedną, dlatego jej nie dam.
Ja, mógł, ja go mogę wejść na plecy i go godnąć w twoją stronę. Chociaż, czy się muszę nawet na plecy chodzić.
Czemu ona się chowa w...
Dobra.
No ma okej.
Może postawię warda w krzakach, bo
Wart, wart, wart.
Okej.
mnie wkurza.
Okay. Chcesz blue?
Tak.
Chodź już.
Dobra, puszczę tylko. O, Maokai. Ty on jest. Ma mało życia.
Wszak.
Ma mało życia. Dobra, idę. Odstraszyłem go moim laserem. A Diana idzie chyba za mną. Tak. Bigo, bigo, bo mi ukradnie. Okej, bardzo dobrze. Dlaczego przede mną uciekasz, droga Diano?
No i Jax do was może iść.
Żyje exhaust! Fuck. Miałem nadzieję, że wystarczy zasięgu na klatkę.
Uważajcie, Jax, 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 powiedziałem.
No wiem, tak.
Lol.
On mi się ten czas wyjdzie, lol.
Die.
Lol, zabij, zabij ją. Ja ją spróbuję zlutować jakoś.
No nie! Walałem miniona. Dobra. Dawaj, dawaj!
Cofaj, cofaj.
Dobra, pora się cofnąć.
Ale jebę tym listenem akcję.
Co, co, co?
Jebę nim akcję.
<laughs>
Za dużo w Kalofa grałem.
Ogólnie Mid powinien tutaj przyjść e, z botem i zrobić po prostu kwadragankę. To by było super, n- najłatwiejsza rzecz, jaką można tutaj zrobić.
No okej.
Bo oni nawet wardów nie mają, bo ten Nunu...
Mają tu czy nie?
Ja ulepszę sobie buty, kupię
Nie.
Raczej no.
warda jednego.
Megoh, masz flesza?
Ale mam blue.
Mam.
E, Ma okej.
Spróbuję puszcząć topa jak najszybciej i ten.
No, Megoh dostał pułapkę.
Jednak, jed, jednak e, mają tam warda, bo Nunu się wycofał. Już.
No Megoh, weź się spróbują zastunować.
Ale nie, nie ma sensu tam się bijać, jesteśmy od nich słabsi.
Ją. Ale jest jeszcze sprint.
Jax puszuje mida.
Dawaj.
Jak?
O.
What?
No i to są te ganki właśnie.
Nienawidzę gankować w ogóle nigdzie jest Nunu. Nienawidzę po prostu.
Dobra, Diana się wró wróciła na topa.
Chodź. Ten Maokai pewnie za mną idzie.
No Małka tu jest.
No nie, dobra. Dostaniecie w dupę od nich.
Bo to Caitlyn. I ją się da pokonać tylko gankiem, tak naprawdę.
Nie poradzisz.
No jeszcze kok może.
Ten zasięg.
Nie, nie może.
Warda postawił.
Nie, nie z Nunu.
Diana, przestań się chować w krzakach.
Maokai tam jest?
Jeje.
Aha, zabiliście go, dobra.
Okej, żyje.
Maokai żyje ponownie.
Y
G G. Diana, bitch, please.
No, fuck.
Ej, to mi, to mi zajebiście wyszło.
Dobra, puszuję topa i...
no. Plus ten Maokai źle zrobił, bo flashnął.
A, aż się dotknę, stary, jakie miękkie.
Jakie miękkie, jakie buły.
Ej, to było takie, kurwa, takie typowo blind monk, który trafił ślepo, lol.
No i Blind Monk, który trafił ślepo.
Jedno Q.
<laughs> To dzięki za info.
No na ślepo trafiłem tego Nunu. Trafiłem go, daszowałem się, zabiłem się, kopnąłem Caitlyn w ich stronę. Było takie stary, goddammit, aż się
O.
Takie...
O stary.
dotknę znowu.
A ja mogę cię dotknąć?
A bierz mnie. Do, dobra, żartowałem, chowaj to.
Ej no.
Chowaj tego, chowaj tego penisa.
<laughs>
<laughs>
Oj fuck, chyba zostanę zgankowany. Właśnie tak. Zostałem zgankowany.
Jak nie uciekniesz?
Sorry.
Bij się z Maokajem chociaż. A nie, może uciekniesz. Ja bym ci na twoje miejsce jebał tego Maokaja.
Dobra, spierdolę.
Lol, ta Diana jakby cię z Q trafiła.
No.
Ej, czy tej... Tej ku, Diany Q zbugowa- zablokowało się na minionie?
Nie.
Nie, ona tak rzuciła.
Da się.
Ona tak świetnie rzuciła.
Aha, dobra.
O, heks rdzeń. Nie użyłem warda nawet. Dobra. Chcesz się zamienić, czy dać sobie radę przeciwko temu Jaxowi? Bo ja bez problemu sobie radzę z Dianą.
Daję.
Ona składa maskę, naprawdę. Dobra.
Maska się teraz składa na każdym A P.
Nie wiem, ja nie składam.
No, no jest.
To dzięki.
Nie ma sprawy. Oni Dragona pewnie robią.
<laughs> Nice!
To było fajne, nie?
To, to było takie kpickie.
Nie ma bota, uważaj na mnie.
Tak złe z jej strony.
Chcesz mnie dotknąć?
O! Czekaj, czekaj,
Przecież poprzednio już
O.
czekaj, czekaj.
chciał, ale ty mu nie dałeś.
No nie, nie.
A teraz mu dam.
No, czekaj, o.
Uuuu!
O nie, zostań!
Ej, oni przyszli na mida,
Fuck!
No mówiłem, że jej bot idzie na midę.
wszyscy bota.
On nie działa.
Wiem.
Cofnęłeś się, zanim cię zestunowałem.
On, on ten, on chyba pusznie mida, a nie, dobra.
Moja mechaniczna ręka chciała cię podotykać.
Wybacz, może dotkniesz mnie innym razem.
Idą tutaj. Myślisz, że ma- mamy z nimi szansę?
O,
Powinni...
No.
mechaniczna ręka. A powiesz mi, po co ją majstrowałeś na grzbiecie?
Słucham?
Po co ją ma- majstrowałeś na grzbiecie?
No wiesz. Hmm.
No, nie wiem.
I tak ci nie powiem. Zobacz sam. A nie możesz, bo jesteś ślepy.
Może tak idzie.
No, mid jest S S.
O wow. Łapka.
To wiesz, to takie double penetration.
Uuuu!
Bu.
<laughs> Dobra, idę na mida puszować.
Jezu.
Pucek, puszujemy mida!
Chodź, ten. Dobra.
Ale ten flask jest mocny na bocie, on ogólnie jest na każdej linii mocny.
Puszujmy to. Flask. To jest to.
No.
A, to to.
To jest to.
Ja nie lubię tego itemu.
Nie wiem, na, na Wiktorze się dość fajnie sprawdza.
Smaczna kryształowa woda.
Strasznie, strasznie dotą śmierdzi.
Nie, po prostu to jest podob-, no, podobny item, tylko słabszy. Lol, zestunowani bijacz.
Znaczy, ma też mniej zastosowań.
Serio.
No, dobra. Czekaj, niech się wbije, niech się wbije, niech się wbije.
A, pusznięte tu jest, to ja się cofam.
<laughs> G G.
Nice.
A nie, jeszcze nie cofam się.
Wiktor, yeah. Nie martw się, nie zginiesz. Ja cię zabiję.
Wiem.
Ej, fuck, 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 fuck. Uhu!
Ale ty zginiesz, nara.
I ona nie zginie.
Zabrakło mi... Nie zauważyłem tej pułapki. Zabrakło mi tego. Cooldownu na Q. To czy zabrakło mi...
Przyleciała w
Miałem cooldown.
Oni po mnie idą.
Ble.
Nie, nie idą. To gdzie na siebie boi, lol.
No, mnie też.
To było złe z mojej strony.
W sumie, w sumie została tak odplayowana na tym topie.
No. Wiktor jest dobry na Dianę. Ja nigdy nim nie grałem przeciwko niej. Bo to był błąd. Znaczy maksowałem E, może dlatego. Akurat na Dianę jest dobre Q. Ze względu na jej brak range'u.
Ale ja, ja nie przepadam za maksowaniem, a chyba że chcesz puszować tak.
Ja też.
Ja bardzo...
No nic.
Ten...
To ci daje takie możliwości wymienia, wymiany na linii.
Q właśnie daje kiepskie, ponieważ ma mały zasięg i wszyscy cię zharasują, zanim ta tarcza doleci. W przypadku Diany to właśnie nie, bo ona ma... jest melee i ma dość małe zasięgi, a Q łatwo uniknąć. No ogólnie na topie się maksuje Q, ale na midzie najczęściej E. Żeby, wa żeby właśnie harasować przeciwnika.
Drake'a robią.
Czemu przyszedłeś mi tutaj na linię?
Bo kliknąłeś.
Lane linia?
Eee.
Lej linia.
Lane linia.
Lane linia. Ucz, uczmy się angielskiego z Kamruzem.
Tak.
Zrób taką serię, lol.
Lol.
Lane.
English with Kamruz.
Linia.
English with Kamruz.
Dobra, cofaj Megoh.
Jeszcze zrobię lekcję dla hitowania, bo też mi świetnie wychodzą. Może pójdę na mida, bo mam ult. O, tyle killi. Dobra, to jest chyba G G. No, no, idzie do mnie.
No nie, naprawdę.
Kartus, gdzie jesteś?
Wow.
Kamruz, gdzie jesteś?
O.
Pa! Fuck you!
Musiałem się dać.
Fuck you!
Dobra, sobie wart postoi tutaj, tak jakby.
Pieprzony delay z ultem. To barana róbmy.
Drake'a zrobili, ale może...
Zrobili.
O, spuszujmy topa.
Nie wiem.
I proponował push.
Push, push, push.
Push, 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 push.
Splusz, splusz, splusz.
Plusz, plusz, plusz.
<laughs>
Okej. Okay. Jak chcesz?
Ej, to Tarik, kup mi orakla, to będę widział.
Jestem takim kiepskim Gravesem, mam jedenasty poziom i jeszcze nie zlewelowałem W.
Nie mam, nie mam ulta, a tam tu jest Diana.
Tarik, kup mi orakla, to będę widział.
Fuck, ona to odpusz. Outpush robi. Uuu. Mam piąty level? Czwarty.
Yeah.
Tu jest red! Nie, nie ma.
Nie, Reda nie ma, zabrałem.
Ty złodzieju.
Już mi się skończył. No kurde, ślepy złodziej.
No, ślepy złodziej, to kradnie co popadnie.
Co mu się nawinie pod rękę?
No, co w rączki wpadnie.
By.
Nie jest tak źle, że przegoniłem Caitlyn w last hita.
Jeje.
Nawet nie wiem, jakim cudem miała czterdzieści przewagi przed chwilą.
Ty zrobiłeś sprint.
O.
Lol.
Zabij.
Zabiłem i uciekam.
Właśnie.
Jak ulti Katie nagle się wszyscy odsuwają.
Nie, wyrąbiłem ją właśnie, lol. Chciałbyś.
Nie mam ulta jak coś. Czy Mike zebrał mu połowę życia?
What the fuck, Jax? Dziki. Wytuwat wymózg.
Czy wyglądam, jakby mój brzuszek był niezadowolony?
Czy wyglądam, jakbym był ślepy?
Stunuj!
Czy wyglądam jak, jakbym nie miał oczu?
O stary, you are so dead.
Trochę.
Ten Ignite.
To był mój.
To ja poszy-, puszuję bota.
Dobra, się cofam do bazy. Teraz Rabadon jest tańszy, z tego co zauważyłem. A więc mnie na niego... No właśnie mnie na niego stać.
Aha. czterysta golda chyba.
Naprawdę? O, ma chmurka podążaj za moim teamem! No i ty. Ej no! Przerwałem sobie recalla. <laughs> Jesteście tacy martwi.
Kurde.
Może nie. Będzie surrender chyba.
Megoh.
Napisali G G. A może nie. W sumie dobrze, może mi starczy jeszcze na jedną rozgrywkę miejsca. Ale z, z Argenem będę grać na Elohelu.
Ja już niestety nie gram.
Taki spoil.
Ja pierdolę.
Jaki noob!
No.
Shiv. Dajcie mi Shiva.
Na killa poleciałem.
Mamy w G report. Intentional feeling.
Mój pierwszy dead. Moje pierwsze słowa. Do Megoha.
Nie widzisz? Teraz, teraz to ja mam więcej lat niż ty.
No bo nie gram Kayle. Wtedy jestem jako carry. Taki hybrid carry.
They have so bad Maoki.
Mało kill?
Mało kill.
Czyli, że mało zabija. Czaję, haha.
Robimy barona?
Aha.
Aha.
W sumie z jedną osobą bym mógł solować. To czy jakbym kupił armor?
No nie, ty, ty, jeśli Mikołaj skilla
Jeszcze. A, to może.
Teraz Baron jest silniejszy
masz.
Nie wiem, Kelly potrafiłem solować.
niż kiedyś.
Jest słabszy.
Już dochodzę do was.
O, trochę damage'a.
Biedny Megoh, Anal Penetration.
Eee.
No Tarik to lubi, stary.
Mhm.
W ogóle gonili Megoha cały czas, nie użył itemu, bo po co?
Useless.
Ale co by to dało?
A wiesz, że ten itemek, ten item może można go użyć na minionie?
Lol.
Wiem.
I wtedy masz takiego na przykład stojącego kogoś, kto sluje.
Yeah.
Save the minion.
No to do...
By. No nie. Mało mam ulta.
No to Baron.
<laughs>
O, red.
O.
Już, już, już widziałem ten laser.
Chciałem wziąć małego. No tak.
Tak, tak.
Do, dodatkowe sześć golda.
Małego to już,
Wymówki teraz szukasz. Wymówki.
małego to już masz.
Mojego już masz.
Fuck you!
A Soul skąd wiesz?
Pokazywał.
<laughs> Ja nic nie pamiętam!
O, Kamro!
<laughs>
Nie pamiętam niczego takiego, wypraszam to sobie.
Kam na topach.
Ja też wielu rzeczy nie pamiętam, a potem mi wmawiacie.
Pamiętam, że kiedyś mi Gimper wmawiał, że na ognisku lizałem Argenowi nogi, ale okazało się być kłamstwem.
Ej, to, to ja was nie znałem, kurde.
Ale zdjąłeś koszulkę i biegałeś wokół ogniska.
Tak, Indianina ta tańczyłem, to podobno było prawdą, chociaż tego nie pamiętam! I to było z Argenem chyba też.
To było prawda.
Znaczy nie, on udawał Xin Zhao. A ja, a ja mistrza Jedi bodajże. Nie pamiętam tego. Nic nie pamiętam. Dawaj Jax Soluwa! Jaki tchórz, ja mu tylko zabieram połowę życia na dwa spele.
No to tchórz.
Dobra, giń. <laughs> Byy. <laughs>
Patrz, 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 patrz.
Nie! Chciałem lasera, bym go zabił, wiesz o tym. G G. Nie, nie, nie potwierdzić tego.
Ja też bym go zabił, wiesz o tym.
Nie wierzę, nie widziałem.
Zabiłem go!
G G W P. Nunu nie tańczy, wszystko spieprzym. To zawsze trzeba tańczyć Nunu na końcu!
O, ten Nunu! Tobat!
No chociaż jeszcze z Tarikiem by tak tańczył duo, Boże.
Trzeba.
Dobra. Dzięku dziękuję wszystkim za oglądanie.
Kurde.
Był z nami Solu, Megoh, Sprint
Byłem ja.
Cześć.
i Pucek.
Go.
Tak, byłeś ty.
O.
Ja byłem ja.
Do zobaczenia, pa.